Na kolejnym 16. przystanku Woodstock. I moi drodzy, chodźcie do nas wszyscy, ponieważ za moment przygotowaliśmy dla was niesamowitą niespodziankę. Czekaliśmy na to cały rok. Mamy kilka minut, aby wam to opowiedzieć, a potem rozpocząć najpiękniejszy festiwal świata. Czujecie się dobrze? Nawet nie macie pojęcia, jak czekaliśmy na ten moment, jak bardzo chcemy tutaj być razem z wami, jak bardzo jest to dla nas ważne, kiedy podczas zimowego grania myślimy już o przystanku Woodstock. Tworzycie najpiękniejszą publiczność świata. Tworzycie ludzi, którzy potrafią być ze sobą razem. Jest ponad 300 tysięcy ludzi, jeszcze do nas jadą. Potraficie tworzyć coś w Polsce, co jest tak trudne do osiągnięcia, a więc nawzajem się szanujecie, tolerujecie, ale także kochacie. Przez 3 dni będziemy ze sobą. Przypominamy wam wszystkim, pogoda ma być bardzo piękna, ale dbajcie o siebie, patrzcie na siebie, przeżyjcie ten przystanek jak najbardziej trzeźwo, ponieważ to się zdarza raz w roku. Ten piękny moment, kiedy jesteśmy ze sobą, będzie trochę kurzu, ale kurz nam nie przeszkadza. Róbcie ten kurz, on jest bardzo piękny. Jak zwykle wszystko filmujemy, pokazujemy. Jest bardzo dużo dziennikarzy, także dużo dziennikarzy z Niemiec. I wiadomo, że przyjechali, bo chcą obejrzeć najbezpieczniejszy festiwal. I zróbcie wszystko, abyśmy mogli w ten sposób o nim mówić, abyśmy mogli w ten sposób reagować, abyśmy mogli w ten sposób opowiadać w przyszłości. Moi drodzy, już mam sygnał w uchu, jesteśmy teraz na żywo w pierwszym programie Polskiego Radia. Pozdrawiamy całą Polskę! Pozdrawiamy całą Polskę. Program pierwszy Polskiego Radia będzie z nami przez cały czas. Dziennikarze tego radia będą prowadzili ASP, już prowadzą. Wielkie dzięki. Chodźcie wszyscy do nas, bo naprawdę za moment niezwykle ważna rzecz, która była przygotowywana od kilku miesięcy. Ale kiedy wiedzieliśmy, że już będzie festiwal, wtedy poprosiliśmy, aby to się odbyło. I za moment, moi drodzy, będziemy mogli w ten sposób pochylić się w pewnej bardzo ważnej sytuacji. Ten rok, krówka mała, myślałem, że już was nie ma, no jesteście, super. Pomachajcie flagami, pomachajcie flagami, flagi absolutnie dozwolone, machamy. Jeżeli tylko momentami będziemy was prosili, gdzieś tam kamera, to sobie damy radę. Ale flagi są i te flagi pokazują kolor całego przystanku Woodstock. Ten niesamowity kolor, który później przez 3 dni jest razem z nami przez cały czas.
Moi drodzy, pamiętajcie, o właśnie, od razu mówię, tą wuzuelę wyrzuć, zakop, zniszcz. Wiesz dlaczego? Bo jak robimy nagrania, to niszczysz nam potem dźwięk. Ona tak pierdzi, że jest po prostu... Dziękuję bardzo. Możesz ją mieć, graj sobie w namiocie. Dzięki. Ale te cholerne wuzuele po prostu nam wchodzą na taśmę i zaczynają nam to wszystko zupełnie inaczej ustawiać. Dlatego, moi drodzy, ten rok był bardzo trudny też dla naszego kraju. W tym roku zdarzyło się mnóstwo rzeczy, które zaszokowały, które zdramatyzowały nasze życie. Smoleńsk, także powódź, z którą ludzie jeszcze ciągle walczą. Także nasi żołnierze, którzy giną gdzieś daleko od domu. Z pełnym, ogromnym szacunkiem dla wszystkich, którzy przeżyli tragedię, dla wszystkich, którzy myślą o tym, dla wszystkich, którzy czują, że to bardzo ich dotknęło. Będziemy chcieli za moment tutaj oddać im w sposób niesamowity hołd, ale także pokłonić się wam wszystkim. Za moment tutaj pokażemy wam rzecz niezwykłą. Pokażemy naszą flagę biało-czerwoną. Pokażemy, że ten festiwal jest organizowany w Polsce, w pięknym kraju, pięknych ludzi, w kraju, który jest dumny z was, w kraju, który jest i powinien być znany na całym świecie. Ten festiwal jest także miejscem dla wszystkich, którzy do nas przyjeżdżają z całej Europy i z całego świata. Także ich wszystkich serdecznie tutaj witamy, ale pamiętajcie o tym, że jesteście w Polsce, naprawdę w cudownym miejscu na kuli ziemskiej i bądźcie z tego dumni. Nieraz trochę o tym zapominamy, ale to my pokazujemy ludziom, bo będą was oglądali ludzie na całym świecie. Internet oczywiście śmiga, a więc pozdrawiamy wszystkich na całym świecie na internecie. To są tacy ludzie jak wy, młodzi ludzie, którzy pracują i którzy szukają gdzie indziej szczęścia, ale pamiętają o tym, że kochamy ich i są Polakami i czekamy na nich. A teraz spójrzcie w niebo. Za moment zobaczcie, co leci na niebie. Za moment przeleci. Jeszcze chwilę.
Jeszcze chwilę. Ale oni już lecieli! Jeszcze chwilę.
Jeszcze chwileczkę. To było przygotowywane, więc chwilę cierpliwości. Spójrzcie na scenę i pozdrówcie!
Jest nasza flaga! Polskie Siły Zbrojne! Polskie lotnictwo! Wielkie brawa! To dla was specjalnie! To wam się oni kłaniają! Jesteście tego warci! 7 odrzutowców! W ten sposób chcieliśmy pokazać, w ten sposób chcieliśmy się pokłonić tym wszystkim, którzy potrzebują teraz waszej energii! Mocno to walczyliśmy, nie było łatwo, ale teraz ta przestrzeń jest otwarta. Za moment, za moment nasi goście na scenę, proszę bardzo. Maja, gdzie jest Maja, gdzie jest Ewa? Gdzie jest moja wnuczka, gdzie jest moja córka? Chodźcie tutaj. To już jest nowe pokolenie Woodstocku. Bierzcie swoje dzieci. Miejcie dzieci. Maja jest z nami, moja córka Ewa, która kiedyś była taka bardzo malutka. I nasi przyjaciele. Mnóstwo, mnóstwo dzieciaków. Dbajcie o siebie nawzajem. Roman Polański, proszę bardzo. Uwaga. Panie Romanie, tradycyjnie proszę otworzyć przystanek Woodstock.
16. przystanek Woodstock w miejscowości Kostrzyn nad Odrą w województwie lubuskim. Odjazd!
Orkiestra gra! Wszyscy razem, glory, glory, aleluja! Z całych gard, z całych sił. Będę tracił głos, ale wy nie możecie tracić głosu i energii. Wszyscy!